Witamy Państwa serdecznie. Spotykamy się po raz kolejny w naszych pogadankach na zlotowskie kropka p l. Dzisiaj gościmy chyba najliczniejsze grono gości, jakich mieliśmy tutaj w studio. Dariusz Zwoliński, Marcin Zwoliński, Remigiusz Zwoliński i Weronika, Wiktoria Barabasz, sympatia Remigiusza.
Wiktoria Barabasz. Barabasz.
Wszyscy nasi goście reprezentują mm, trójbój siłowy, dyscyplina sportowa zwana trójbojem siłowym. Dobrze powiedziałem, panie Dariuszu?
Dobrze.
Yy, najsilniejsza prawdopodobnie rodzina w Złotowie. Najsilniejsza czy w Polsce nawet?
W, po, w Polsce.
To od razu przejdźmy do konkretów. Yy, co to znaczy najsilniejsza rodzina w Polsce?
Czyli?
Partnerami są. Linki do partnerów znajdziecie w opisie filmu.
Znaczy to, że na, na, startując na arenie w Polsce i międzynarodowej, nie ma, nie ma tak, takiej rodziny jak nasza. Czyli, czyli startują zawodnicy, ale nie ma tak, że jest to, że rodzina startuje.
Pamiętam, kiedy robiliśmy artykuł parę lat temu, mówiliśmy, że, że zdarzają się sytuacje, że powiedzmy dana rodzina ma po dwóch reprezentantów.
Tak, bo na przykład braci dwóch startuje, czy tam, nie wiem, ojciec z synem, a nas jest trzech, a teraz czterech, czter, czterech zawodników, nie? Czyli, czyli jakby to jest taki fe- fenomen, że, że wszyscy startujemy na jednych zawodach, no i tam coś tam osiągamy. O tak. Chłopaki jakieś tam wyniki dobre robią. Ja nie mam się czym chwalić, teoretycznie. Bardziej tutaj oni, oni.
A kategoria Masters?
No kategoria Masters.
Ona też jest przecież brana pod uwagę w zestawieniach, prawda?
No tak, tak, ale ja się nie czuję jakoś tam super silny. Jadę, nieraz wygram, nieraz przegram. Jakiś tam, jakiś tam poziom siłowy reprezentuję, ale głównie oni, oni tam wyniki robią na skalę, powiedzmy, światową.
Chłopacy, to są jakie kategorie wiekowe na ten moment?
Moje to jest osiemnaście dziewiętnaście Teenagers.
Moja również osiemnaście, dziewiętnaście, teenagers. Aktualnie.
Wiktoria to jest jako debiutantka, ona ćwiczy od miesiąca i teraz była z nami na Mistrzostwach Polski po miesiącu treningów. Szacunek za to, że wystartowała i zdobyła medal.
Du- dużo jest w ogóle kobiet trenujących tą dyscyplinę?
Ma mało, mało, mało.
Tak naprawdę to ja zaraziłem Wiktorię tym sportem, bo pozabierałem ją parę razy na tą siłownię i spodobało jej się to, zaczęła trenować ze mną i tak doszło do tego startu w Zalesiu.
Faktycznie to jest tak, że zajmujecie regularnie czołowe miejsca na najważniejszych tego typu imprezach W Polsce, w Europie i, i w skali świata?
Tak, tak. Co zawody uda się coś konkretnego wygrać nam ogólnie całej rodzinie.
Tylko, tylko tu od razu wyjaśnijmy, że wygrywają i zajmują w swoich kategoriach i wagowych, i wiekowych, nie?
Tak, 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 tak. Tak, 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 oczywiście.
Nie można porównywać, że on ma osiemnaście lat, a jakiś tam junior dwadzieścia trzy, czy tam senior trzydzieści, bo tam jest przepaść wynikowa, nie?
No, oczywiście, ale, ale pa-
Czy, czyli, czy, czyli w swoich kategoriach wygrywają dużo i są, i są mocni.
i to jest tak, że już od, bo przecież już kilka lat startujecie w zawodach. W zasadzie już od lat, można powiedzieć, te, te podium yy, zdobywacie.
Od pięciu lat, od pięciu lat startujemy tak, tak, tak poważnie i jakieś wyniki robimy, nie? Tu szczególnie trzeba wziąć pod uwagę Remigiusza, bo on to jest światowa czołówka, bo on wyciska w koszuli, w sprzęcie, możesz pokazać.
No, także tak wygląda taka koszulka, ona jest
To się nawet nazywa koszulką.
To jest, to jest, to jest koszula do wyciskania, bo, bo na przykład trójbój siłowy można startować w tak zwanym R A F, czyli bez sprzętu.
koszula do wyciskania.
Tu Marcin tak startuje, on sprzętu nie używa. A można startować w, w formule E Q, czyli w sprzęcie, nie? Tu akurat Remigiusz startuje w wyciskaniu. Dość, dość spore wyniki robi. Na tą chwilę jest jego wynik, to jest dwieście siedemdziesiąt kilo w wyciskaniu.
Jednorazowym?
Tak. W sprzęcie i to jest na, na chwilę obecną w jego kategorii wagowej i wiekowej ścisła czołówka. To jest jeden z kilku wyników na świecie.
To jest pierwsza dziesiątka?
Słowacji.
To jest pierwsza dziesiątka?
Tak, na świecie pierwsza dziesiątka.
Ale powiedz, Remigiusz, na czym, na czym polega, że tak powiem, zastosowanie tego, tego urządzenia, tak to, tak to nazwijmy, tego bioru i co on powoduje, co on daje?
No wiadomo, daje strzał, ale żeby ten strzał sobie wypracować, no to naprawdę lata treningów po, powinno być, żeby to opanować. Większość zawodników nie jest w stanie tego opanować. I właśnie to jest dla takich ludzi, którzy mm, spróbowali tego. Zakłada w taki sposób, że są tutaj rękawki. Zakłada się ją do momentu łokcia. No i na to przychodzi jeszcze kostium. Oczywiście ten tył się zapina. Teraz jest, są wymogi, że jeszcze musi być cała ta koszulka zakryta. No i tak to działa. To się pod wpływem ciężaru rozciąga.
Tylko, tylko
Na sucho tego się nie da rozciągnąć, taki gruby materiał. To jest trzywarstwowa koszulka. No i się rozciąga i daje strzał z dołu i górę sobie trzeba dopiąć poprzez...
Co to, co to znaczy daje strzał z dołu?
pomaga, pomaga wypchnąć sztangę, nie?
To działa, to, to, to działa jak guma. To jest materiał z nylonu i z takiej gumy w środku. Jeżeli się ją przetnie, to widać takie włókna gumowe i ona działa jak proca.
Czyli naciąga się.
Tylko, tylko tu trzeba też od razu sobie zastrzec, że nie, nie wszyscy potrafią w tym wyciskać, ja nie potrafię.
No właśnie chciałem powiedzieć, na czym polega te, ta różnica, że na przykład Marcin, że tak powiem, tego się nie tyka, tak mówiąc wprost.
My nie umiemy w tym ćwiczyć, ani wyciskać. Ja to też próbowałem, ja nie jestem w stanie opuścić sztangi, bo po pierwsze to trzeba mieć do tego dryg tak zwany, trzeba nie bać się ciężaru, bo proszę sobie wyobrazić, że my na treningach dochodzimy do trzystu kilo i on to wyciska. To trzeba też trzymać to, wypchnąć, opuścić, nie? Trzeba mieć psychikę dobrą, nie?
To jest aż nieprawdopodobne się wydaje, że można taki ciężar rzeczywiście yy, przyjąć i, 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 i unieść.
I są po prostu zawodnicy, którym bardziej leży wyciskanie w koszuli, innym mniej. Nam, nam nie leży. Ja na przykład sobie, sobie wyciskam w czymś takim. To jest, to jest slingshot. To się też zakłada, to jest podwójny akurat. Ja w pojedynczym startuję, bo na podwójny jeszcze za słaby jestem. To się też zakłada. To daje mniej, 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 mniej kilogramów. No ale tak to się zakłada i to też się wyciska, nie? To tam pomaga. Można sobie sprawdzić. Proszę założyć.
Te szersze, tak? Szersze wciągamy.
Szer-, szersze, bo to jest pojedynczy. Proszę teraz spróbować rozciągnąć to, bo to trzeba rozciągnąć, to się nie da, bo na ławce wyciskamy, nie, nie da się, nie da się.
Nie jest, nie jest prosta sprawa. Nie jest prosta sprawa. A słuchajcie, a powiedzcie mi, tego typu rzeczy powodują, że o ile procent większe ciężary można podnosić?
No. Każ-, każdemu zawodnikowi,
Remigiusz, ile byś na przykład, załóżmy, że w tym podnosisz dwieście siedemdziesiąt, wyciskasz, a ile byś wycisnął bez tego? Jaka to, jaka to jest skala wsparcia, że tak powiem, w, w tym, w tym unoszeniu?
każdemu zawodnikowi daje to inaczej. Tak samo jest w tym. Jednemu da dwadzieścia pięćdziesiąt kilo, a drugiemu da sto kilo. A jak się założy podwójną warstwę, to i nawet może dać sto pięćdziesiąt kilo. Bo są zawodnicy, którzy wyciskają ponad trzysta do trzystu pięćdziesięciu kilo w tym, nie? Tylko mówię, to, to trzeba mieć psychikę i trzeba nie bać się ciężaru. Nie?
Nie boicie się ciężaru? Absolutnie macie już też, tak powiem, to przedstawione u siebie, że podchodzicie do tego bez lęku i, i, i do granic swoich możliwości rzeczywiście.
To znaczy ja, ja się boję, dlatego ja mówię, ja delikatnie na razie w tym startuję. W tym teraz na Mistrzostwach Polski w Zalesiu startowałem w tym i wycisnąłem sto dziewięćdziesiąt kilo. Nie? Z wyniku jestem zadowolony, bo swój wynik poprawiłem o dziesięć kilo. Rekord, nie?
Czyli progresy wciąż są.
Tak. Za każdy start, jeżeli jakiś rekord zrobimy, dostajemy taki certyfikat.
Po każdych zawodach.
No jak zrobimy rekord, nie?
Tak, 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 tak.
To nie jest dyplom, to jest certyfikat. Rekordu akurat Polski, stary mój rekord w tym sto osiemdziesiąt kilo tam sprzed dwóch lat, nie?
Także wszystkie wyniki mamy certyfikowane.
Co, to, co, co, co ten certyfikat, że tak powiem, daje i zapewnia na przyszłość?
No jesteśmy w rekordach uwzględnieni Polski, Europy, świata. No i można sobie postawić na półeczce.
Chłopacy, jak to jest, jeżeli chodzi o was, o to o pod, pod, podchodzenie pod te, pod te ciężary, to już tak się odbywa, że tak powiem, no wy już też ileś lat trenujecie, więc to macie też chyba już tak dosyć, że tak powiem, dopracowane.
No jeżeli chodzi o to, no to trzeba podchodzić zimną głową pod takie ciężary, jeżeli ta koszulka potrafi dać niektórym zawodnikom nawet po dwieście trzysta kilo, jeżeli chodzi o Stany. Tacy topowi naprawdę na świecie zawodnicy, którzy wyciskają na ten moment.
Bo re- rekord świata w tym jest ponad pięćset kilo w takiej koszuli.
Już, już jest sześćset, już jest sześćset osiem kilo.
sześćset kilo. I to się zmienia na bieżąco, także to niewyobrażalnie daje.
Mówimy, mówimy oczywiście o zawodnikach, którzy trenują więcej, nie mówimy o twojej kategorii wiekowej i
Nie, nie,
Nie, nie, nie.
wagowej.
nie, to mówimy
Tak.
Tak, tak.
o jakichś tam seniorach, którzy tam mają w formule R A F dość duże wyniki, to im naprawdę dużo daje. Tylko mówię, tu, tu wychodzą lata treningu,
Przed wami są Mistrzostwa Świata za miesiąc, ale nie pierwsze.
za miesiąc idziemy na Mistrzostwa Świata. Nie.
Bo, bo jakby tak w to wasze portfolio zawodnicze spojrzeć, to wy macie naprawdę sporo startów przez te lata za sobą i na Mistrzostwach Polski, i Europy, i świata.
Tak.
To właściwie taki trochę chleb powszedni dla was się już robi, te, takie zawody. Czy to jest zbyt duże uproszczenie?
No znaczy lubimy startować i, i póki możemy i, i nie mamy żadnych kontuzji, to jeździmy i startujemy.
Te mistrzostwa, które są przed wami, to są najważniejsze zawody, w jakich weźmiecie udział, czy, czy wcześniejsze, wcześniejsze mają jakąś szczególną dla was wartość, tytuły walczone?
Wcześniejsze mam, mają większą, bo to jest Puchar Świata teraz. I po prostu jedziemy swoje wyniki poprawić, nie? A najważniejszą imprezą było rok temu, gdzie wycisnął Remigiusz dwieście siedemdziesiąt kilo. To była priorytetowa, tak jakby największej federacji trójbojowej G P C Mistrzostwa Świata, które się odbywały na Słowacji.
To była naj... To jest najbardziej znacząca federacja, tak? Rozumiem w tej...
Tak, tak, bo jest federacji kilka, nie? Jest, jest kilka, nie na wszystkie też jeździmy, bo, bo wszystkie robią Mistrzostwa Świata i Europy. Nie na wszystkie się jeździ ze względów finansowych.
No bo pamiętam, że wy macie w ciągu roku ogromną ilość startów yy, za sobą.
Znaczy teraz troszkę mniej, bo, bo ta inflacja też nam, nam, nam się odbiła, ale dwa lata temu chyba byliśmy na siedmiu dużych imprezach, nie? Czyli siedem startów mieliśmy i to było naprawdę, naprawdę duże wyzwanie, żeby się na każdym pokazać. Nie?
Panie Darku, pan, że tak powiem, tata, ale jednocześnie trener od początku, yy, od początku tej drogi pan chłopaków prowadzi. Yy, pan w ogóle wyobraża sobie, żeby oddać ich do trenowania, do szkolenia w inne ręce?
No, oddaliśmy kiedyś w martwym ciągu Remigiusza takiemu znanemu zawodnikowi, to mu spalił dwa podejścia. Nie? Bo chciał go za mocno wyeksploatować, a za tydzień na zawodach, jak ja go poprowadziłem, to zrobił swoją życiówkę. Także każdy, każdy, to nie da się tak oddać. Nie?
A skąd, a skąd był ten, że tak powiem, pomysł, żeby tego trenera spróbować na jakiś czas zmienić?
No bo on tam podpowiadał nam trochę w starcie i on, powiedzmy, chciał go poprowadzić, o tak, czy, czy tam, że, że źle to zrobił.
Słuchajcie, czy między wami jest rywalizacja?
Między nami?
Mhm.
Hmm.
Nie, bo my startujemy każdy praktycznie w innych dyscyplinach.
Tak, ja, tak, ja rozumiem, ale tak między sobą, tak gdzieś mentalnie, wewnętrznie.
Że na przykład na treningu to nie.
Nie, bo oni są w innych kategoriach i wiekowych, i wagowych, także, a wyniki robią bardzo podobne. Jak on miał osiemnaście lat, to wyciskał sto czterdzieści kilo, on ma osiemnaście lat, wyciska sto dwadzieścia kilo, ale waży dziesięć kilo mniej, nie? Także tu rywalizacji nie ma, bo, bo, bo poszli trochę inaczej. Marcin w standardowe wyciskanie, czyli normalne, bez sprzętu, a Remigiusz w sprzęt, nie?
Mhm. A jak wygląda w ogóle ten, ten cykl treningowy wasz na co dzień? Teraz on pewnie jest szczególny, bo teraz się pod tym mistrzostwa przygotowujecie najbliższe, więc on pewnie jest jakoś tak naprofilowany, ale tak na co dzień, jak często trenujecie, w jakim trybie?
No ogólnie no cztery, cztery razy w tygodniu trenujemy w, w każdą partię. W okresie, gdzie przygotowujemy się, na pewno tej klatki jest więcej jeden trening. Normalnie jest mniej i jest zdecydowanie lżej, nie? Też trzeba oczywiście do tego powzmacniać sobie, nie tylko, to nie jest tylko klatka, to jest również przedramiona, które trzeba dostosować do większych ciężarów, triceps, tak samo i plecy i nawet nogi, nie? Bo nogi też pracują przy wyciskaniu.
To jest tak, że ten cykl treningowy jest w całości oparty o, o to, co pan przygotowuje, co tata przygotowuje, bo tak wiem, że było kiedyś na pewno.
Cały czas, cały czas.
Pan cały czas, czyli...
Ja rozpisuję cały czas. Nawet jak ćwiczymy osobno, bo mamy swoją prywatną siłownię, także chłopaki mogą sobie chodzić sami jak chcą. To wiadomo, jak koszulę trenujemy, no to muszą być dwie osoby do asekuracji, do podawania. Koszuli nie jest w stanie się zrobić jedna osoba sama.
Mhm, mhm.
Tak samo ja w tym też nie mogę sam trenować. Nie? To jest za duże ryzyko też podania sztangi lub, lub kontuzji. Nie? To ja jestem przy koszulach zawsze, a takim rozpisuję, oni sami trenują.
Panie Darku, a, to, a pan to wszystko, że tak powiem, wyłącznie ze swojego doświadczenia.
Tak, bo ja trenuję już trzydzieści lat. Nie?
Pamiętam, pamiętam.
Ja trenuję, no, ja trenuję trzydzieści lat i ja na swoich błędach się uczę.
Nie pamiętam rzeczywiście, ale pamiętam, że wiele.
Uczyłem i oni tych błędów nie powielają.
Tak, właśnie chciałem...
Dla, dla porównania, jak ja miałem osiemnaście lat, to zaczynałem i wyciskałem osiemdziesiąt kilo w pierwszym roku. Oni wyciskają już po pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilo więcej ode mnie.
No właśnie chciałem powiedzieć, że wróciłem sobie do tego artykułu, który parę lat temu przygotowaliśmy wspólnie. Pan powiedział wtedy, że synowie uczą się na moich błędach, dlatego będą lepsi.
No już są,
Będą, to jest wciąż aktualne, czy już są?
no powiedzmy, jeżeli porównujemy wyniki jako juniorzy, to są lepsi ode mnie.
Pan w, taki, w ich wieku takich nie osiągnął.
Ja w ich wieku tyle nie wyciskałem.
Jaka jest różnica dzisiaj, jeżeli chodzi o, o możliwości treningowe, jakie mają chłopacy, a te, które miał pan w ich wieku?
Różnica?
Kolosalna jest na pewno, ale że tak powiem...
To znaczy, jeżeli się prowadzi, to tak, bo, bo patrząc po siłowniach, to, to różnica na tamte czasy moje była lepsza, bo zawodnicy byli silniejsi. Bardziej jakby, jakby ten trening, do, no bardziej do treningu podchodzili profesjonalnie.
Tak?
No, teraz to takie jest lightowe na siłowniach, nie? Bardziej, bardziej sylwetkowe, o, ktoś tam chce ładnie wyglądać, mieć tam jakiś brzuch dorzeźbiony, na maszynach się trenuje.
Czy, czy, czy
My na maszynach nie trenujemy, my, my mamy sprzęt specjalny, nie?
mówiąc krótko, stara szkoła.
Stara szkoła.
Ale jak widać skuteczna.
No jeżeli jakieś medale i są osiągnięcia, no oni osiągnęli wszystko. Byli mistrzami Polski, Europy i świata w swoich kategoriach wiekowych i wagowych, czyli wygrali wszystko, co było do wygrania.
No to...
Teraz tylko jest kwestia wyniku, żeby poprawić ten wynik i być lepszym.
A jaki jest cel na dzisiaj dla was, w tym wszystkim, co robicie w ramach tego sportu?
No Remigiusz chce przekroczyć trzysta kilo.
No zakładam, że to się pewnie bardzo szybko może stać.
Na ten moment czysto.
Więc jaka będzie następna poprzeczka?
No być może czterysta. Zobaczymy, co będzie dalej.
Te, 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 te wyniki, o których dzisiaj powiedzieliśmy na początku, te, te pięćset, a nawet i sześćset kilogramów, bo dzisiaj takie hasło tutaj padło, to, to jest w perspektywie jakiegoś czasu, sądzisz, w zasięgu twoich możliwości?
Być może, jeżeli pozwolą na to, nie wiem, czas, pieniądze, no to jak najbardziej. Można spróbować, nikt nie zabroni.
Znaczy nie przesadzajmy pięćset sześćset, ale są w Polsce zawodnicy, którzy w tym już około czterystu wyciskają. Oni co prawda mają tam dwudziestoletni staż, także to wynik jakiś jest do zrobienia, nie? A wyniki z wyższej półki to wszystko w Stanach jest, nie?
A z czego to wynika?
Nie wiem, sprzęt może lepszy mają, inne sędziowanie, bo to też musimy sobie wyjaśnić. My jak startujemy, bo teraz tak, można być mistrzem siłowni i wyciskać sto pięćdziesiąt dwieście kilo na siłowni. Na zawody można pojechać i nie wycisnąć stu pięćdziesięciu kilo.
Czyli technika.
Technika, bo wszystko robimy na komendy. Na zawodach y, kładziemy się, podchodzimy do sztangi, kładziemy się, mamy trzech sędziów z każdej strony i wszystko robimy na komendę. Sędzia mówi start, trzeba zatrzymać sztangę na klatce, może przytrzymać nas sekundę, troszkę dłużej.
Właśnie chciałem powiedzieć, na jak długo, na jak długo?
No sekundę, dwie sekundy, zależy, nie?
To zależy od zawodów, tak rozumiemy.
No od rangi. Im wyższe, im wyższe, wyższe zawody rangą, czyli aż Mistrzostwa Europy, świata, tym jest bardziej rygorystyczne sędziowanie.
Tym, tym dłużej trzeba... Wy... Mm.
My jak pojechaliśmy pierwszy raz na Mistrzostwa Europy, to nam popalili połowę podejść, nie?
Bo to albo za, za krótko przytrzymane, albo tam się czegoś nie dopatrzył. Na zawodach jest tak, że nawet nogą nie można ruszyć, stopą, pośladków oderwać, wszystko na komendę robimy. Ktoś się pospieszy, to ma spalone.
Czyli ktoś, kto ma wyobrażenie, że to jest sztuka yy, wyłącznie tego dźwigania, jest w błędzie.
To nie, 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 bo, bo mówię, byli zawodnicy, którzy na siłowniach lokalnych to wyciskali sto pięćdziesiąt i dwieście kilo, a na zawodach nie potrafili sto pięćdziesiąt technicznie wycisnąć, bo ich komendy niszczyły.
To jest, to nie jest popularna dyscyplina, ten trójbój siłowy. Ona nie jest jakoś bardzo...
Nie. Po, powiem tak, że jak Mistrzostwa Świata trwają, to tam zawody trwają tydzień czasu po dwanaście godzin. Każde grupy są podzielone, boje są podzielone i to dla widza jest mało atrakcyjne, bo pięć dni siedzieć i patrzeć na to samo, to jest nudne.
Mówię o tym dlatego, ponieważ zastanawiam się, czy wy w tych celach, które sobie stawiacie, macie w którymś momencie pomysł na to, żeby się może jakoś przekwalifikować, wykorzystywać, wykorzystać to, co przez lata nabyliście, czego się nauczyliście, co potraficie i pójść w kierunku być może innej dyscypliny, też związanej ze sportami siłowymi. I czy jest taka w ogóle możliwość? Czy, czy są takie dyscypliny, które widzicie dla siebie na przyszłość?
Ja tylko i wyłącznie koszula, nie? To jest coś, co najbardziej mnie satysfakcjonuje i po prostu no każdy powinien robić to, co, w czym jest najlepszy. No i ja jestem w mojej kategorii wagowej i ten najlepszy.
O, jeszcze wróćmy dwa lata wstecz, nie? Remigiusz, mając siedemnaście lat, wycisnął w koszuli dwieście pięćdziesiąt kilo. To jest pierwszy, był pierwszym Polakiem juniorem do dwudziestu trzech lat, który przekroczył barierę ćwierć tony.
Który, który...
I to już nikt mu tego nie zabierze.
A jak wygląda kwestia, bo wiem, że jeszcze kilka lat temu to nie był sport olimpijski. Czy to się może zmienić, albo już się zmieniło?
Nie. To jak, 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 jak kulturystyka, to, to nie będzie póki co sportem olimpijskim.
Jest, jest, jest szansa w ogóle? Słuchajcie, jak w ogóle wygląda kwestia, wiadomo, sport siłowy, nie można byłoby grzechem nie zapytać o kwestię dopingu. Każdy nas słuchający będzie, będzie, będzie zastanawiał się,
W każdym, w każdym, spor-, w każdym sporcie był doping, jest i będzie.
jak to wygląda tutaj z waszej perspektywy, jeżeli pytam o to, co widzicie na zawodach. Czy to jest jakoś, czy to
My, my też startujemy w federacji W P A, gdzie są testy antydopingowe i my jeździmy tam, gdzie są testy.
tylko i wyłącznie.
Nie, no nie tylko, ale też jeździmy.
Znaczy na, na tych zawodach, na tych zawodach tylko i wyłącznie.
Na tych zawodach jest, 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 jest dopuszczony test, że mogą wyrywkowo zbadać, nie wiem, je, jego i tam innych zawodników. Wiadomo, że, że badania są rzadko, bo to są koszty. Ale jeżeli jedziemy na zawody z testami, to nie odbiegamy od, w zwykłej formule od zawodników. Jeżeli jedziemy już na zawody, powiedzmy, gdzie nie ma testów, no to już niestety wyniki, wyniki niektóre są okrutne. Raz na zawodach byliśmy i tam Remigiusz, nie wiem, sto pięćdziesiąt kilo chyba wziął na przysiad, a chłopak w jego wieku wziął trzysta.
No to o czym to świadczy? Na makaronie to zrobił?
Większość zaw- Większość zawodów jest takich, gdzie, gdzie rzeczywiście jest ta możliwość tego wyrywkowego sprawdzania, czy...
Nie, większość jest bez żadnych testów. Mówię, jedyna federacja W P A i I P F badają. I tam są naj, najsłabiej obsadzone wtedy. Ale oni też dzielą, że jest, na przykład my jedziemy na zawody i startujemy w formule z dopingiem, czyli możemy być zbadani, a jest, jest też po nas następny dzień w formule, że bez testów.
Mhm.
Także każdy wybiera, gdzie chce startować.
Bo pan pamiętam, że zawsze podkreślał, że jest zwolennikiem czystego sportu wyłącznie.
No tak, bo, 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 bo to łatwo, łatwo określić, kto ile wyciska i sobie dodać dwa plus dwa i wyjdzie, z czego to się wzięło.
Kiedy parę lat temu zaczynaliście, pan w ogóle przewidywał, że to może tak się rozwinąć w takim kierunku, może pójść, że
Nie, nie, nie. Myślałem, że coś tam powyciskają i albo sobie odpuszczą, że, że, że nie, albo no wiadomo, ja, ja to zawsze, zawsze trenowałem i mi to zostało i będę <laughs> zawsze trenował, póki, póki będę mógł.
i pan zawsze będzie trenował prawdopodobnie.
Ale tu też nie wiedziałem, ale jak zaczęły, zaczęły być, być sukcesy, no to jeździliśmy na jedne, drugie, trzecie zawody, jeździmy do dzisiaj.
A chłopacy, wy pamiętacie moment, kiedy się przekonaliście, że, że to jest to coś, czemu chcecie się poświęcić? Czy taki ten decydujący moment został w waszej pamięci?
No to jest właśnie rozpoczęcie wyciskania w koszulach. No na początku wiadomo, nie szło to jakoś po mojej myśli, ale z czasem, z, jeżeli to doświadczenie było zbierane, no to przekonało mnie to i no chcę, są odpowiednie ten, motywacje, na przykład te, te wyniki, które są na świecie i to jest taka motywacja, żeby to gonić.
Marcin?
No mnie po prostu przekonała satysfakcja z zrobienia coraz lepszych wyników, po polepszenia samego siebie i tyle.
A mieliście w ogóle taki moment, kiedy gdzieś tam z jakiegoś powodu zaświtało wam rozstanie z tym sportem, żeby to gdzieś odstawić na bok? Był, ta, był, był taki...
Ra, raz, raz mieliśmy, jak byliśmy na Mistrzostwach Świata W P A dwa lata temu na Węgrzech, co nas Remigiusza zdyskwalifikowali, bo w pierwszym podejściu wycisnął dwieście pięć kilo, to mu dawało już puchar i złoty medal, ale musiał wygrać Czech. No i sędziowie zaliczyli ten bój i później przyszedł głów, główny tam jakiś sędzia i się zaczął do, do, dopatrywać sprzętu, nie?
Yy, czegokolwiek.
Zaczęli go kontrolować, sędziowie startowi go dopuścili, stwierdzili, że wszystko jest ok, on się uparł, że, że tam się do czegoś tam przyczepił w tym, w tym sprzęcie i go zdyskwalifikowali, gdzie, gdzie mieliśmy pierwsze miejsce. Już i wygrał Czech, my na darmo jechaliśmy tysiąc kilometrów i to była takie, taka złość sportowa, nie? Bo, bo to jest jakby zabranie, zabranie przygotowań człowiekowi i medalu.
Ale, zakła-
Nie?
ale zakładam, że to trwało chwilę.
No, Następne zawody zrobił rekord, ale złość do dzisiaj została. Nie? Już na, te, na tą federację nie jeździmy.
Czego wam życzyć na koniec tej rozmowy? Jak wy zdobywacie wszystko, co praktycznie chcecie zdobywać i
No, większych wyników, nie?
to wystarczy?
Zdecydowanie wystarczy.
No bo to jest satysfakcja, jeżeli się tam podniesie kilo, dwa, pięć więcej, jak, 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 jak się podnosiło. Nie? Ja też teraz byłem na Mistrzostwach Polski, możesz medale pokazać, tu, tam mamy medale.
Najświeższe, najświeższe, tak?
Ten jest z Mistrzostw Polski
Najświeższy mamy tutaj, jest lekko ponad tydzień temu. Na nich właśnie debiut Wiktoria zaliczyła swój.
i na tych, na tych właśnie mistrzostwach ja też pobiłem rekord Polski w martwym ciągu, poprawiając swój wynik. Nie? Także też jakieś tam satysfakcja jest. Ten drugi medal to jest ze Słowacji, pierwsze Mistrzostwo Europy.
No tutaj sprzed, sprzed czterech lat.
Ten trzeci to jest z tamtego roku z Trnawy Mistrzostwa Świata.
No też ze Słowacji.
Słuchajcie, muszę was zapytać jeszcze jedną rzecz. Jak, jak rówieśnicy do was podchodzą? Jak postrzegają was? Wiedząc, co robicie i jakie sukcesy osiągacie?
Bardziej podziw.
Po, po, tak? Widać, czuć to rzeczywiście, tak podchodzą do was w taki sposób, widać z szacunkiem i podziwem? Czuje, odczuwacie tak to?
No, no dokładnie.
Doceniają to, że robicie nieprzeciętne rzeczy?
Mhm.
Oczywiście nie wszyscy. Niektórzy będą zazdrościć, niektórzy będą gratulować, a niektórzy nie powiedzą nic i będą mieli to gdzieś.
A niektórzy będą krytykować, że koszula sama wyciska.
Tak też się zdarza, że tak
Te,
Też się
mówią?
też się zdarzy.
zdarza.
No to,
No, że, że w koszuli to nie wyciskanie, to ja zapraszam do mnie na siłownię. Założymy nawet dwieście kilo, założymy koszulę i niech ktoś wyciśnie to.
no to słuchajcie, dźwigajcie, wyciskajcie, podnoście, bijcie kolejne rekordy, tego wam życzymy. I, i tylko właśnie można powiedzieć, że chyba jedyne, co można zapytać, to, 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 że kwestią dyskusyjną jest nie to, czy w ogóle przywieziecie jakieś medale z najbliższych mistrzostw świata, ale pewnie raczej to, jakiego koloru to będą medale, bo to jak gdyby, bo to podium wydaje się oczywiste.
No chłopaki ra- raczej tak. Chłopaki raczej tak. Ja nieraz jadę, na przykład ja byłem na Mistrzostwach Świata w Trnawie siódmy w wyciskaniu dopiero, nie? Na Mistrzostwach Europy w Sielcach zrobiłem swój rekord w martwym ciągu, byłem czwarty, także nie zawsze się przywozi te medale, nie? Ale on, oni, oni przeważnie zawsze coś wygrają. Tu, tu trzeba też pogratulować Wiktorii, że się z, z, ten przełamała, nie?
Wszystkiego dobrego.
Bo to też wyciskać po miesiącu, startować na zawodach rangi Mistrzostw Polski, trenując miesiąc czasu i, i teraz wyciskając, jak na, na daną osobę zawodnika patrzy się sto osób i plus trzech sędziów, to też trzeba mieć yy,
No. Jak to było?
psychikę dobrą, nie?
Jak to było? Jakie to było wrażenie, co czułaś?
No, na początku się stresowałam, bałam się trochę, że nie dam, e, że nie dam jednak rady, ale jakoś to przełamałam, zablokowałam głowę całkowicie i wycisnęłam.
Ale faktycznie też czujesz, że już tak połknęłaś tego bakcyla, że to jest, że to jest coś takiego szczególnego, czemu chciałabyś się poświęcić?
Tak. Bardzo to polubiłam.
No bo tu też trzeba zaznaczyć, że Wiktoria mało waży i wycisnęła, powiedzmy, ktoś powie, że mały ciężar, ale to jest siedemdziesiąt procent jej wagi ciała.
Bo, bo to dokładnie jaki ciężar jest?
dwadzieścia siedem i pół kilo.
Zaliczone, bo trzydzieści kilo podniosła też, ale tam po prostu technicznie nie dotknęła klatki i za szybko wycis-, no, po prostu bu- technika, technika zawiodła, po prostu za szybko wypchnęła sztangę do góry, ale zali-, jakby wycisnęła, nie?
Zaliczone. Znowu, znowu, znowu ta technika.
I to było takie, takie lekkie. Na moje to gdzieś dwa kilo więcej można było atakować, tylko to spokojnie podeszliśmy do, podchodziliśmy do tego, żeby zaliczyć, żeby doświadczenie jakieś zebrać. My też jak zaczęliśmy, zaczynaliśmy startować, to nie jechaliśmy jakieś zawody wyższej półki, tylko to na przykład do Szczecinka pojechaliśmy i Remek był siódmy, ja byłem szósty. To tak kolorowo nie wyglądało na początku.
Słuchajcie, jeszcze raz bardzo dziękujemy. Sukcesów życzymy i spotkamy się może za jakiś czas, kiedy, kiedy
No to zapraszamy do nas na siłownię, to, to możemy jakiś nagrać.
to tam będzie kolejna rozmowa.
I tam będzie kolejna rozmowa i zobaczycie na przykład, jak wygląda tak w skrócie trening na jakichś tam ciężarach rzędu tam dwieście pięćdziesiąt do dwieście osiemdziesiąt kilo. Jak, jak to wygląda, nie?
Krzysiu, będziesz próbował. Dziękujemy bardzo.
Dzięki.